Siemaneczko mordeczki, jestem Kuba, zapraszam was na recenzję boxa i góry, więc zapraszam was na oglądanie. Długo takiego filmu nie było, mam nadzieję, że się spodoba. Tamte robiły dobre wyświetlenia, po ponad dziesięć tysięcy wyświetleń, więc zaczynajmy. Zacznijmy od tego, że dół to jest Aegis, w sensie nie wiem, jak to się czyta dokładnie,
Aegis X.
a góra to jest od V dziewięć Maxa, to mi się tego nie podoba. Tak to git jest. Ciężko się trochę to przesuwa, ale musimy przesunąć w tą. No, nawet widać. I wysuwa się tutaj. Mamy dwa akumulatory, ja mam dwa inne. Jeden jest gorszy, trochę, drugi trochę lepszy. No. Jest to zasilane na zwykłe akumulatory osiemnaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt bodajże. Czy jakoś tak. No to jest, wiecie, standardowe, nie? Szkoda, że się tak trochę rysuje to, jak widzicie w sumie. Ale co zrobisz? Odpalamy go pięcioklikiem. Sorry, wróciłem dopiero z dworu i mi ciężko się klika. Teraz palę na sześćdziesięciu sobie watach. Dół jest przystosowany od, od pięciu do dwustu watów. Ja to ogólnie palę tak na sześćdziesięciu, siedemdziesięciu albo pięćdziesięciu. A góra to jest, tak jak mówiłem, V dziewięć Max. E, grzałka jest do osiemdziesięciu watów. Szkoda, że nie ma na przykład sto watów, ale wiecie, tam przeboleję, że tak powiem. Ogólnie dół, że tak powiem, przyszłościowy, wytrzymały, wodoodporny również. Tu mamy zaślepkę na zwykły port U S B typu B. Yy, może wezmę jakąś chmurę dam. Chmurzy ładnie, nie mówię, że nie. Dwa buchy w pokoju siwo. Ogólnie góra ładnie oddaje smak. Sorry, że mam w ogóle taki głos, ale przeziębiony znowu jestem. Drugi raz przez dwa tygodnie. Tu jest to takie, widzicie, taki, takie świecące fajne ogólnie. Jeżeli chcemy zmienić kolor, jeżeli chcemy, o, może zacznę od podświetlenia, bo mi się tak klikło. Przytrzymujemy górę i dół, ten, ten i ten. W sensie ja robię tak i sobie przytrzymuję na przykład do tego. Ja tam palę na pięciu, bo i tak, znaczy na zero, bo i tak mm, jakiejś dużej różnicy między tym nie ma. Jeżeli chcemy zmienić kolor, to klikamy pięć razy, trzy, sorry. Potem przytrzymujemy dwa na dole, jak tu jest pokazane na biało. Wchodzimy na przykład tutaj w kolor.
I sobie zmienimy sobie kolory, tak, nie? Ja mam czerwony, jeszcze w sumie ten lubię. Ale czerwony jest dla mnie jakby najładniejszy. Ale sobie może zmienię na ten teraz. Poczekamy, nic nie klikamy, samo się zatwierdzi. O, zatwierdziło się. Klikamy jeszcze raz trzy razy. Zmieniamy sobie tutaj, bo zawsze się to zmieni. Ja wolę M jeden, bo wtedy ładnie waty pokazuje i tak dalej. Mamy napięcie i tak dalej. Mi się jeden aku szybciej rozładowuje niestety. <clears throat> Co do dołu ogólnie polecam. dwieście pięćdziesiąt złotych kosztuje nowy, ja kupiłem używany. Tu jest skóra. Tutaj mamy metal, tu guma jest, więc trzyma się pewnie. Swoje waży. Ale czuć, że jest coś w ręku, nie? Co do góry, tak jak mówię, fajna góra, znana i <laughs> lubiana jak dla mnie. Mam jeszcze taką górę z T V osiem Baby. I też w miarę fajnie współpracuje z tym. Gwint jest taki, nie wiem, czy komuś coś to da. Ogólnie polecam. Spoko. Więc no, zostawcie łapkę w górę, subika na kanale i napiszcie, co sądzicie o tym dole i o tej górze. Więc do kolejnych filmów na tym kanale. Siema.